Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak e, stworzyć sobie takiego robocika w środowisku wizualizacyjnym Moveit od Rosa, e, czyli będziemy mogli po prostu w łatwy sposób się e, bawić naszym robotem czy zaplanowaną, zaprojektowaną konstrukcją. I generalnie nasze macierze kinematyki prostej, kinematyki odwrotnej, jak i tablica D H, jak i wszystkie jakobiany zostaną stworzone generalnie automatycznie, tylko za pomocą naszego, powiedzmy, mechanicznie dopracowanego projektu Fusion trzysta sześćdziesiąt, czyli będziemy mieli po prostu wszystkie jointy w ładny sposób zrobione, wszystkie macierze automatycznie zostaną policzone. Do tego wykorzystamy sobie coś takiego jak Fusion to U R D F, to jest prosty skrypt. Tutaj jest generalnie opis tego, jak to robić, ja to z Wami zaraz omówię i Wam to przedstawię, żebyście po prostu mieli prościej. Tutaj też jest instrukcja do instalacji, więc ja mam ten skrypt już zainstalowany. Tutaj testowałem, jak to po prostu szybko zrobić, więc po prostu to na razie usunę i zrobię to od nowa. Czyli generalnie pierwsza rzecz to zapisujemy nasz plik, powiedzmy jako test, i teraz będziemy musieli dodać sobie nasze ciała. Generalnie nieważne, w jakim programie projektujemy, zawsze możemy pobrać Fusion za darmo i w ten sposób, który teraz Wam pokazuję, dołączyć nasze, dołączyć nasze komponenty projektu. I generalnie teraz tak, ja sobie zrobię tylko pierwsze trzy przeguby, żeby, żeby było prościej. W ogóle jak widzimy, one są, one są jakby połączone ze sobą. To jest zrobione po to, żeby uprościć obliczenia i po prostu przyspieszyć ten proces, żeby się nie bawić w łączenie poszczególnych śrubek, bo to też jest bez sensu, żeby takie rzeczy symulować. My chcemy na razie przesymulować tylko i wyłącznie kinematykę naszego, powiedzmy, ramienia robotycznego, czy tam samochodziku, bo to jest bez różnicy. I generalnie bardzo ważne jest teraz to, żebyśmy mieli mm, wymaganą konwencję nazw, czyli tutaj mamy y, jako baza musi być nazwany base, podłoga, link, a następne wszystkie przeguby muszą nazywać się joint, podłoga, link, podłoga i numer naszego przegubu. Więc generalnie jeszcze jedna rzecz w sumie. Skrypt wymaga, żeby nie było żadnych powiązań. Fusion automatycznie powiązuje sobie nasze złożenia z pojedynczymi plikami, więc tutaj po prostu będziemy musieli zrobić po prostu break link, żeby tego nie, nie było. OK, Fusion sobie teraz chwilkę pomyśli. Niestety on to lubi się zaciąć, ale jest to bardzo przyjazny program, który jest bardzo prosty i no, co najważniejsze, darmowy. I teraz bardzo ważna rzecz, nasz base link, czyli podstawa, która tutaj jest połączona z wielu elementów i uproszczona, musimy, musimy ją, musimy ją zgroundować. Co to znaczy zgroundować? To znaczy, że nie będziemy mogli jej już przesuwać w powietrzu, czyli będzie po prostu związana do swoich koordynatów. I teraz widzimy, że wszystko mogę przesuwać, a tego nie mogę przesuwać. No i teraz w Fusion trzysta sześćdziesiąt mamy coś takiego jak jointy, zresztą w innych programach też i bardzo łatwo się to robi. Już pokazuję. Skrót od klawiszowy od jointów to jest J, jak joint. Tutaj zaznaczamy sobie płaszczyznę lub jakąś powierzchnię, którą chcemy przyłączyć do innej <clears throat> powierzchni i u mnie to jest po prostu podstawa walca. I teraz jeszcze jedna rzecz. Jak widzimy tutaj, jak ruszamy sobie myszką, nam wszystko przeskakuje. Jak już wiemy, którą płaszczyznę chcemy łączyć i jaki mamy punkt odniesienia, to wtedy możemy po prostu przytrzymać klawisz Ctrl i wtedy nam nic nie przeskakuje i możemy wybrać odpowiedni punkt. I u mnie to jest po prostu e, dolna część tego walca, ponieważ ona będzie mi e, idealnie pasowała z dolną podstawą tego walca. Teraz Fusion sobie zrobił ładną animację i ja mam tutaj domyślnie zrobione jako motion, w zakładce Motion jako joint typu Revolve wokół Z i generalnie wy też tak powinniście mieć domyślnie, jak nie, no to po prostu możecie sobie tutaj ustawić, on będzie pamiętał to ustawienie. Tutaj jeszcze będziemy e, mogli się pobawić pozycją, jednak u mnie po prostu tutaj nie ma dwóch elementów trących o siebie, żeby nie było kolizji. I to też jest bardzo ważne, żeby zrobić ten model w taki sposób, żeby nie było kolizji, bo po prostu nie będziemy mogli policzyć żadnej kinematyki. I klikamy sobie OK po prostu i teraz jak widzimy nie możemy tego przesuwać dowolnie, możemy to tylko obracać wokół osi. Następnie połączymy sobie kolejny przegub i u mnie to jest ten walec i w zasadzie górna płaszczyzna razem z środkiem, środkiem okręgu na bolec, który mi to mocuje. No i znowu Fusion zrobił animację, tylko że ja mam tutaj offset jeszcze na łożysko, którego nie ma tutaj w modelu i on tam wynosi półtora milimetra, więc po prostu tutaj każę dla Fusion odsunąć to, tę płaszczyznę o półtorej milimetra. I teraz bardzo ważne jest to, żeby nasz projekt był w pozycji bazowej, żebyśmy później nie musieli w tym bawić. Czyli nie ustawiamy tego w taki sposób, tylko ustawiamy pozycję bazowej, której normalnie będziemy chcieli ustawiać naszego robota na samym początku programu. I teraz kolejna, kolejna konwencja nazw. Każdy joint musi być nazwany jako, i tutaj dwuklik na nazwę, jako joint z dużej litery, podłoga i numer jointu, i później joint, podłoga, numer jointu, czyli dwa. I to jest, jak widzimy, joint jeden odnosi się do joint link jeden i joint dwa odnosi się do joint link dwa. To jest bardzo ważne, żeby to było, to było w ten sposób zrobione. No i następnie możemy pod zakładką Utilities i Add-ins wywołać skrypt U R D F Exporter. Nic prostszego, po prostu klikamy Run, wybieramy folder. Ja tutaj po prostu stworzę nowy folder o nazwie test U R D F. Coś takiego już istnieje. Ojej, no to powiedzmy nazwiemy go test, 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 test.
Stworzyliśmy folder, wybieramy go. Teraz Fusion zatnie się na jakieś dziesięć piętnaście sekund, żeby e, przeanalizować te wszystkie nasze połączenia. Znaczy to też te zacięcie oczywiście będzie zależało od złożoności i ilości przegubów, które musi przeanalizować. Także chwilkę poczekamy. I jeżeli wszystko zrobiliśmy dobrze, czyli po pierwsze e, mamy tą konwencję nazw zachowaną, czyli mamy base link, później joint link jeden, joint link dwa, e, następnie przeguby joint jeden, joint dwa, no to powinniśmy właśnie taki komunikat uzyskać, czyli udało się e, wszystko zrobić. I teraz pokażę, jak to wygląda. Mamy, mamy sobie plik o nazwie test test i tutaj mamy test description. E, skąd nazwa się bierze? Ona się bierze z nazwy naszego pliku. U mnie to jest test, a później po prostu zostało dodane test description. No i tutaj mamy pliki launchowe, meshowe, U R D F-owe, C M A K. Generalnie nie będę się rozwodził, co to robi, ale żeby pokazać w ogóle, jak wygląda U R D F, to możemy po prostu wejść w U R D F, następnie w plik test kropka xacro. To jest, y, to jest domyślne, domyślne rozszerzenie teraz U R D F-a. Powiedzmy, mamy trochę więcej skryptów tutaj e, niż w zwykłym U R D F-ie, no i mamy możliwość stosowania skryptów, czyli generalnie mamy podział na linki i mamy podział na jointy. Joint coś się ob-, to, to jest coś, co się obraca, a link to jest coś, co jest jakby bryłą. E, I teraz tak, e, mamy sobie link base link, który znajduje się w jakimś originie, czyli punkcie początkowym, czyli jak widzieliśmy tam wtedy, to, to były te właśnie znaczniki X, Y, Z na, na, tej, na, na tym ramieniu, co na początku był na filmiku. E, Później mamy masę i generalnie tutaj najfajniej się to wpisuje z palca, czyli jeżeli wiemy, ile coś waży, to po prostu tutaj wpisujemy. To jest potrzebne do tam później optymalizacji naszych trajektorii i liczenia, liczenia jakichś przeciążeń. E, I teraz bardzo ważne jest to, że w zakładce Visual będziemy mieli ten sam mesh, co w zakładce Collision. E, To nie jest generalnie dobre dla dużych projektów, ponieważ to mamy bardzo skomplikowany mesh, który liczymy, żeby sprawdzić kolizję. E, To oczywiście trochę zwiększy jakby złożoność obliczeniową tego, z-, zwiększy czas, ale dla tak, tak, dla tak prostych projektów możemy na razie to pominąć. Generalnie robi się to raczej w ten sposób, że zastępuje się to prymitywnym walcem, to bym zastąpił powiedzmy prymitywnym prostopadłościanem, nawet dwoma i tutaj by był walec na końcu i w ten sposób byśmy uprościli te obliczenia, e, żeby na przykład nie doszło do... O, coś mi się kliknęło. Żeby nie doszło do... E, a, okej, bo tutaj widzę. Dobra, on tutaj to pozmieniał trochę rzeczy, e, e, więc e, chwilkę.
Mam nadzieję, że dobrze pousuwam, żeby to pokazać. No niestety on tutaj nanosi nam zmianę w tym projekcie, więc e, no, nie, nie należy się tym przejmować. O właśnie, tutaj widzimy, że będę mógł, tutaj dwa razy można kliknąć, będę mógł jakby zrobić coś takiego i oczywiście nie chcemy, żeby w naszym ramieniu robotycznym czy innym projekcie coś takiego wystąpiło, czyli nastąpiła kolizja. Chcemy tego zapobiec, dlatego chcemy właśnie określać, e, gdzie jest największy zakres tego pola roboczego lub po prostu e, możemy tutaj e, dodać sobie coś takiego jak limits, e, czyli nasze jointy mogą mieć e, limity. Ja to też może później pokażę, jak już będziemy w, e, w samym ROSie i środowisku Linux. E, Także na dzisiaj to tyle i dziękuję za uwagę.